Dzień dobry Państwu. Dziś chciałem opowiedzieć o guzach wewnątrzrdzeniowych. Czym są te guzy, czy są złośliwe, czy łagodne, jak się je diagnozuje, jakie dają objawy, jak się je leczy. Szanowni Państwo, guz wewnątrzrdzeniowy, zwany też guzem śródrdzeniowym albo po prostu guzem rdzenia, to jest guz, który rośnie w środku tej magistrali głównej w kanale kręgowym, w tej tkance, która ciągnie się od mózgu przez cały kanał kręgowy, przechodząc potem w korzenie nerwowe i nerwy. Odpowiada za wszystkie funkcje ruchowe, czuciowe oraz za wiele innych. Te rzadkie guzy śródrdzeniowe rozpychają się od środka rdzenia. Czy to są nowotwory złośliwe, czy łagodne? Na szczęście w większości przypadków są to nowotwory łagodne, ale tak czy siak są groźne, bo są w złym miejscu. Rdzeń kręgowy nie regeneruje się tak jak inne tkanki. W związku z czym tutaj ryzyko związane z samym guzem, a także jego leczeniem jest bardzo duże. Jakie mogą towarzyszyć objawy takiemu guzowi? To zależy od tego, gdzie guz się znajduje, czy w odcinku szyjnym rdzenia, czy w odcinku piersiowym, czy w tak zwanym stożku rdzenia na samym dole. Jeżeli ten guz rozwija się w odcinku szyjnym, wtedy objawy mogą dotyczyć wszystkich kończyn i rąk i nóg. Jeżeli w piersiowym, no to dolnej części ciała, a w stożku rdzenia nóg i zwieraczy. Tak więc mogą to być zaburzenia ruchowe, zaburzenia chodu, zaburzenia zwieraczowe, zaburzenia czucia. Częstą dolegliwością też są silne bóle kręgosłupa, bóle pleców. Niemniej trzeba pamiętać o tym, że te guzy zwykle dają objawy dopiero wtedy, kiedy są duże. Z czego to wynika? To wynika z tego, że te guzy zazwyczaj rosną bardzo wolno i rdzeń ma wyjątkowo duże możliwości adaptacyjne. W związku z czym, jeśli zmiana rośnie powoli, rdzeń odsuwa się i stara się zachować wszystkie funkcje. Dopiero kiedy już w tym ciasnym kanale kręgowym nie ma więcej miejsca, pojawiają się pierwsze dolegliwości. Jak się diagnozuje te guzy? Najważniejszym badaniem jest rezonans kręgosłupa z kontrastem. Czasami potrzebna jest tomografia komputerowa, czasami potrzebne są inne modalności, bardziej zaawansowane, tak jak traktografia rdzenia, która pokazuje drogi czuciowe i ruchowe, ale jest to już planowanie operacyjne, tak żeby bezpiecznie przeprowadzić zabieg operacyjny. Jak wygląda leczenie? Otóż pierwszorzędną metodą leczenia jest leczenie operacyjne. Tej choroby nie da się wyleczyć tabletkami, kroplówką czy naświetlaniami.
Bo trzeba usunąć tą masę guza, która uciska na rdzeń kręgowy. Mówimy o tak zwanym odbarczeniu tkanek nerwowych. Więc to, co się robi, to tak zazwyczaj z tak zwanego dostępu tylnego, czyli poprzez cięcie na karku czy na plecach, otwiera się kanał kręgowy i metodami mikrochirurgicznymi bardzo delikatnie, bardzo powoli w asyście tak zwanego neuromonitoringu, czyli monitorowania śródoperacyjnego funkcji ruchowych, funkcji czuciowych, które to monitorowanie zapewnia nas o funkcji tych dróg, które są w pobliżu w rdzeniu kręgowym. Usuwamy guz na tyle, ile się da bezpiecznie. W całej neurochirurgii mówimy o tak zwanej bezpiecznej resekcji. Maksymalnej bezpiecznej resekcji. Co to znaczy? Chodzi o to, żeby guza usunąć, ale żeby operacja była bezpieczna, bo teoretycznie moglibyśmy przeciąć rdzeń powyżej, poniżej, wyciąć guza razem z tym kawałkiem rdzenia, ale nie o to chodzi, żeby uszkodzić rdzeń. Chodzi o to, żeby wszystkie funkcje zachować, a może nawet je poprawić. I dlatego to monitorowanie śródoperacyjne jest tak ważne. Bez tego nie powinno się robić oczywiście takich operacji. I najpewniej nikt ich nie robi. Ale czasami zdarza się, że w wyniku tego monitorowania musimy zakończyć zabieg wcześniej, zanim usunęliśmy guz całkowicie, bo bezpieczeństwo pacjenta jest na pierwszym miejscu. Niemniej większość guzów udaje się usunąć całkowicie, zachowując funkcję rdzenia. Dlatego obecnie wygląda to tak, że większość pacjentów wychodzi ze szpitala po tak trudnej operacji na własnych nogach. Niemniej zwykle są pewne zaburzenia ruchowe czy czuciowe, które ustępują z czasem powoli, dlatego warto zaplanować sobie pobyt w oddziale rehabilitacyjnym na kilka tygodni nawet, tak żeby dojść do lepszej funkcjonalności. Jakie to są guzy? U dorosłych najczęściej występują wyściółczaki, rzadziej naczyniaki płodowe. Część z nich jest związana z tak zwanym zespołem von Hippel-Lindau i rzadko występują u dorosłych gwiaździaki. Czy oprócz leczenia operacyjnego coś jeszcze trzeba robić? Na pewno potrzebna jest rehabilitacja, na pewno trzeba ocenić wynik badania histologicznego i na pewno potrzebna jest w większości przypadków dalsza obserwacja pod kątem odrostu guza. Po wyściółczakach i naczyniakach płodowych te wznowy zdarzają się bardzo rzadko. Natomiast jeżeli guz nie został całkowicie usunięty, najczęściej tak jest w gwiaździakach, wtedy powinno się wykonać dalsze leczenie onkologiczne, takie jak radioterapia, chemioterapia.
Ważne jest to, że medycyna idzie do przodu, że w przypadku tak ciężkiej choroby pacjent nie zostaje sam, że tutaj jest pełna współpraca między neuroradiologiem, neurochirurgiem, neurologiem, neurofizjologią śródoperacyjną, onkologią i rehabilitacją, co pozwala na to, że większość chorych może prowadzić całkiem normalne życie po tak ciężkiej chorobie i po tak ciężkiej operacji. Dziękuję bardzo.